No i siemaneczko widzowie, proszę Państwa, mogę Wam dzisiaj przedstawić Kukirina G dwa Ultra. Jest to nowa hulajnoga, także zrobimy sobie unboxing. Od razu już będziecie mieli linki w opisie, jak się to tam sprawuje. No i oczywiście test zasięgu, także publikacje będą po kolei, a Wy już linki będziecie mieć w opisie, wszystkie filmy zmontowane, także co? Lecimy sobie z unboxingiem. Oczywiście macie kod rabatowy O P A dziesięć, jeśli chcecie sobie kupić taniej taką hulajnogę, także zapraszam na unboxing. Od razu powiem, że hulajnoga ma dwa silniki po osiemset watów, więc V max wynosi gdzieś pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć na godzinę, co oczywiście sobie też sprawdzimy, yy, w następnych filmach. Proszę bardzo. Tutaj Wam zrobię po prostu taki unboxing, yy, bez cięcia. No chyba łącznie będą, łącznie będą trzy filmy z tego. Sobie oczywiście sprawdzimy, co tu jest. Wszystko, jak to się prezentuje. No co, książeczka. Co i jak. Nie wiem, czy to ktoś czyta. Nie wiem. Tutaj jakieś kluczyki i śrubki. To może się przyda za chwilę. Yy, tylny błotnik. Może sobie zamontujemy, może nie. Zazwyczaj lepiej wyglądać bez błotnika. Ale nie lubię tego dźwięku. Ale wiadomo, jak się jeździ w deszczu czy coś, no to fajnie jak jest. Cyk. No i proszę Państwa, kiera wskoczyła. Na podobnej zasadzie jak w G cztery jest, y, tutaj to. Nawet bym powiedział, że tak samo. No tu już to jest wzmocnione. Też taki styl właśnie jak w G cztery. No i co? Musimy sobie to odpakować, a żeby tego za bardzo tutaj nic nie przeciąć. Bo tu jest, o, tu jest taśmą. Ale fajny licznik. Ja pierdzielę, nie mówcie, że to jest licznik. Ale się to prezentuje. Trzeba uważać, żeby sobie nie uszkodzić. Dobra, to już mamy. Później sobie to sprzątniemy. Patrzcie na to. To jest cały licznik. Odtąd dotąd. Przecież to jest kawał licznika. Manetka. No powiem wam, takie tutaj ten przód. Nawet chyba manetki są te same co w G cztery. Na pewno jest manetka. Ym, co ja tu gadam. Te gripy są jak w G cztery, manetka jest jak w G cztery. Dobra, montujemy to. Czyli tak, będzie unboxing. No taka ogólna recenzja. Jakaś tam jazda. No i oczywiście sobie sprawdzimy test zasięgu. Także zaraz sobie podłączymy yy, do ładowania i będziemy mieć full baterię na test. Co my tu mamy dalej?
Tutaj jest oczywiście, że ładowarka. Sprawdźmy to. No. Ładowarka jak ładowarka, no. Odłożymy sobie. Tak patrzę, gdzie jest kluczyk. Pewnie... A, dobra, tu jest. Sprawdźmy sobie od razu ten licznik. No tak się to prezentuje. Set. A, tu sobie możemy przekładać, wiadomo, kilometry na milę. Turbo. Turbo to pewnie będzie jeden albo dwa silniki, ale to sobie oczywiście zobaczymy. Aha. Eco, Sport i Race, trzy, czyli trzy tryby plus ten turbo. Światło, jak się to prezentuje? Tak się to prezentuje. O, tempomat, fajnie, że szybko jest też włączanie, wyłączanie. To spoko opcja. Dobra. Tu kierunki chyba, tak, dobrze mówię? Tak. Mało która hulajnoga ma chyba w sumie te kierunki z przodu do góry. Zazwyczaj jest to tam na dole. Dobra. Wyłączamy sobie to na razie. No i co? Odetniemy sobie to też. O. Teraz to się prezentuje. Dobra, wyciągnijmy ją. O kurde, ciężka jest. Ło. Zostawcie, widzowie, oczywiście łapkę w górę, suba. Jakieś są w ogóle teraz podbicia, czy coś takiego, że można, jak dajecie łapkę w górę, że coś tam można podbić, film czy coś. Jak coś takiego jest, to możecie to zrobić. Jak wam się tam chce oczywiście. A jak nie, to to, to, to zignorujcie po prostu. Klucze mam tu. Co my tu mamy za dobry cyk? Piątka chyba. Tak jest. Nie wiem jak wy, jak składacie na przykład hulajnogę, ale zazwyczaj jak złożę, to krzywo poskładam kierownicę i później muszę później muszę poprawiać, jak jadę. Dobra, złapię ją lekko, żeby się tak nie, nie ruszała. O. Nie no, tutaj nie ma miejsca na błąd. No i tak naprawdę to już jest poskładane tu. Cyk. O.
Także dawajcie widzowie wyznać może też w komentarzach, czy macie taką G dwa Ultra. Może macie, to już też dacie coś znać w komentarzu. Jak wam się na przykład sprawuje, czy tam jak ktoś ma. I cyk. Dobra. Powiedzmy, to mamy poskręcane. Zdejmiemy sobie jeszcze te, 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 te. Kurde, to trzeba przeciąć? Nie. Nie no, bez sensu to było. O, idzie odkleić, jak sobie podejdziecie tu fajnie. Cyk. Dobra, to mamy. Dobra, sprawdźmy ją jeszcze tak na, na sucho. A dwa chodzą silniki. I to nieważne, czy jest turbo, czy nie turbo. Czyli, dobra, sprawdźmy w ogóle, co to znaczy turbo i nie turbo. czterdzieści pięć. I cyk na turbo. Aha, dyszka więcej powiedzmy. Czyli dyszka, no wiadomo, że na turbo będziemy sobie śmigać i testować. Także teraz jeszcze jedna z najlepszych części. Cyk. Powiem wam, wygląda to porządnie. No i co, hulajnoga generalnie się prezentuje tak. Coś takiego. Dwa silniczki. Widzę nawet duże koła, chyba jedenastki. A nie, dziesiątki. Ale to tam sobie będziemy już yy, w kolejnym odcinku, tak jak mówię, wam opowiem trochę więcej o tej hulajnodze. I co? Ja was zapraszam już tam w linki, w opis. Macie linka do hulajnogi, macie też yy, linki do kolejnych filmów. Także co? Nie no, powiem wam, fajnie to wygląda. Takie, takie mniejsze G cztery. Nie mam tu akurat G cztery, żeby postawić obok. Tak samo tutaj też fajnie wygląda. Ko- kozackie. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Taki szybki odcinek. Zostawcie łapkę w górę, suba. Siemanko. Ja daję ją do ładowania i widzimy się niedługo.